Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Jak co tydzień zapraszam na film, w którym zebrałem najciekawsze newsy ze świata gier. Znajdziecie tutaj wiadomości dotyczące najnowszych produkcji, informacje odnośnie rozszerzeń, premier tygodnia, a także zapowiedzi zupełnie nowych tytułów. Zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco. Istnieje też możliwość finansowego wsparcia kanału. Wystarczy kliknąć przycisk wesprzyj, by uzyskać dostęp do różnych bonusów. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić na podsumowanie tygodnia. Już jakiś czas temu studio Wildcard zapowiedziało Ark Survival Ascended, czyli zremasterowaną wersję ich kultowej gry Ark Survival Evolved. Społeczność graczy nie przyjęła zbyt dobrze tej wiadomości, przede wszystkim z powodu wysokiej ceny odświeżonego wydania, a także zapowiedzianego wyłączenia serwerów podstawowej wersji gry. W odpowiedzi na oburzenie fanów twórcy gry zdecydowali się na, uwaga, podniesienie ceny remastera o kolejne dziesięć dolarów. W chwili obecnej Ark Survival Ascended ma kosztować praktycznie sześćdziesiąt dolców na wszystkich platformach. Co istotne, zapisy z Ark Survival Evolved nie zostaną przeniesione do odświeżonej wersji gry. Planowane wyłączenie serwerów również pozostaje w mocy. Wszystko wskazuje więc na to, że deweloperzy wymuszają wręcz przesiadkę na remaster. Przypomnę, że debiut zaplanowano na sierpień bieżącego roku. Platformy docelowe to pecety oraz najnowsze konsole PlayStation i Xbox. Amnesia The Bunker zalicza kolejne opóźnienie. Na całe szczęście jest ono naprawdę niewielkie. Gra ukaże się tydzień później niż pierwotnie planowano, czyli dwudziestego trzeciego maja. Z wpisu zamieszczonego na Twitterze możemy się dowiedzieć, że deweloperzy potrzebują po prostu nieco więcej czasu, aby dopieścić produkcję. Przypomnę, że Amnesia The Bunker to czwarta odsłona dosyć popularnego cyklu horrorów. Tym razem trafiamy do tytułowego bunkra z czasów pierwszej wojny światowej. Gra zmierza na P C oraz konsole PlayStation cztery, Xbox One i Xbox Series X i S. Kolejne opóźnienie zaliczy też Suicide Squad Kill the Justice League, jednak w porównaniu do omówionej Amnezji będzie ono zdecydowanie większe. Twórcy zdecydowali się przesunąć termin debiutu aż na drugiego lutego przyszłego roku. Tym samym potwierdziły się plotki, o których wspominałem już w jednym z wcześniejszych materiałów. Jest to prawdopodobnie związane z bardzo negatywnym przyjęciem zaprezentowanego w marcu gameplayu. Fani zaczęli się mocno obawiać, że będzie to kolejna gra usługa skupiająca się na kooperacji i wymagająca nawet w singlu ciągłego połączenia z internetem. Deweloperzy zapowiedzieli, że najbliższe miesiące poświęcą na dopracowanie produkcji. Czy rzeczywiście tak jest? A może studio Rocksteady przejęło się jednak opiniami graczy? Zupełnie odmienna sytuacja dotyczy gry The Lord of the Rings Gollum. Tutaj po wielokrotnych przesunięciach możemy być wręcz pewni, że kolejnego nie będzie. Gra otrzymała złoty status, co oznacza, że prace nad tytułem zostały oficjalnie zakończone i produkcja trafi w nasze ręce już dwudziestego piątego maja. Przypomnę, że The Lord of the Rings Gollum zmierza na P C oraz konsole PlayStation i Xbox. W późniejszym terminie gra powinna się też pojawić na Nintendo Switch.
Powolutku zaczynają pojawiać się nowe konkrety dotyczące czwartej Mafii. Produkcja jest tworzona przez studio Hangar trzynaście i to właśnie z ofert pracy tego dewelopera możemy się domyślić kilku interesujących rzeczy. Pierwsza oferta pracy dotyczy stanowiska głównego projektanta A I. Otrzymał on zadanie opracowania wciągających sekcji skradankowych i potyczek, a także zaprogramowania systemu walki dla towarzyszy głównego bohatera i wrogich N P C-ów. Druga z ofert pracy skierowana jest do starszego projektanta systemów rozgrywki. Jednym z wymogów jest doświadczenie przy tworzeniu gier z segmentu trzy razy A, w tym tytułów wieloosobowych i lub z funkcją gry zdalnej. Jak możemy się domyślić z tych ofert, w najnowszej Mafii pojawią się elementy skradankowe oraz prawdopodobnie tryb multiplayer. Wszystko to oczywiście domysły, a na ich potwierdzenie pewnie jeszcze trochę poczekamy. C D Projekt udostępnił dużą aktualizację do gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Patch o numerze jeden kropka sześćdziesiąt dwa z pewnością zainteresuje posiadaczy bardzo mocnych kart graficznych Nvidia. Deweloper zapewnił zupełnie nowy tryb renderowania nazwany tutaj Ray Tracing Overdrive. C D Projekt wydał oświadczenie, w którym stwierdza, że jest to wersja zapoznawcza i początkowo może sprawiać niewielkie problemy. Studio cały czas będzie jednak ulepszać i dopieszczać omawianą funkcję, a jak na to zareagowali sami gracze? Są zachwyceni. trzynastego kwietnia zadebiutował dodatek do gry Total War Warhammer trzy. Rozszerzenie zatytułowane Forge of the Chaos Dwarfs można zakupić na platformie Steam i Epic Games Store w promocyjnej cenie osiemdziesiąt złotych dziesięć groszy. dwudziestego kwietnia zostanie ona podniesiona do poziomu osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Forge of the Chaos Dwarfs to dodatek niesamodzielny, co oznacza, że do działania wymaga podstawowej wersji gry. Zgodnie z tytułem wprowadza on rasę krasnoludów chaosu, w tym trzech nowych legendarnych lordów, jednego legendarnego bohatera oraz dwadzieścia sześć niedostępnych wcześniej jednostek. Na platformie Steam rozszerzenie zbiera mieszane opinie. Jako negatyw w większości recenzji wymieniana jest cena w stosunku do oferowanej zawartości. Rzeczywiście jest to najdroższe D L C w historii serii. Za to zdecydowanie taniej nabędziecie dodatek Tides of the Foscari do świetnej gry Vampire Survivors. To już drugie D L C, które wprowadza kolejny wielki etap, osiem nowych postaci, niespotykane do tej pory potwory, a także trzynaście nowych broni. Nowy etap to Akademia Foscari, mająca swoją siedzibę w głębi potężnego lasu. Rozszerzenie pojawiło się na rynku trzynastego kwietnia i można je nabyć na platformie Steam w promocyjnej cenie siedem złotych dziewiętnaście groszy. D L C zostało bardzo dobrze przyjęte przez samych graczy. Spośród kilkuset opinii ponad dziewięćdziesiąt procent jest pozytywna, co serwis kategoryzuje jako bardzo pozytywny odbiór gry. Ghostwire Tokyo swoją premierę miała już w marcu ubiegłego roku. Horror był wówczas dostępny wyłącznie na P C-tach i konsoli PlayStation pięć. Od mijającego tygodnia do grona szczęśliwców należą także posiadacze najnowszych Xboxów. Równocześnie tytuł trafił do usługi Game Pass. Z okazji premiery na konsolach Xbox Series X i S gra otrzymała dodatkową zawartość zatytułowaną The Spider's Thread, która jest dostępna także na wszystkich docelowych platformach.
Wprowadza ona między innymi tryb roguelite, nowych przeciwników, umiejętności, mapy oraz dodatkowe misje poboczne. Oprócz tego otrzymaliśmy rozszerzoną fabułę i tryb fotograficzny. jedenastego kwietnia na rynku zadebiutowała gra Sherlock Holmes The Awakened. To remake znanej gry przygodowej z dwa tysiące szóstego roku od ukraińskiego studia Frogwares. Zupełnie odświeżona wersja pojawiła się na P C-tach oraz konsolach Xbox, PlayStation i Nintendo Switch. The Awakened pojawiło się na naszym rynku wraz z polskimi napisami. W serwisie Metacritic gra zbiera bardzo dobre opinie. Średnia ocen publicystów to siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt sześć punktów w zależności od platformy. A jaków tytuł oceniają sami gracze? W serwisie Steam nie znajdziemy zbyt wielu opinii, jednak te nieliczne wskazują na bardzo dobrą pozycję. Ponad dziewięćdziesiąt procent ocen wystawianych grze jest pozytywna, co platforma kategoryzuje jako bardzo pozytywny odbiór gry. dwunastego kwietnia zadebiutowała pełnoprawna wersja produkcji Wartales. Od blisko półtora roku gra była dostępna na rynku w ramach Early Access. Na moim kanale znajdziecie recenzję z dosyć wczesnej wersji tego tytułu. Od tego momentu sporo się zmieniło, chociaż trzon rozgrywki pozostał taki sam. W mojej ocenie wszelkie wprowadzone przez ten czas poprawki wyszły grze tylko na lepsze. Przypomnę, że Wartales to turowy taktyczny R P G wzbogacono o elementy survivalu. Twórcy oddali do naszej dyspozycji otwarty świat wzorowany na średniowiecznej Europie. trzynastego kwietnia we wczesnym dostępie zadebiutowała gra Fabledom. To prześliczny city builder, którego akcję osadzono w bajkowym świecie. Za produkcję odpowiada niewielkie studio Grena Games. Grę wydano wyłącznie na pecety. Niestety omawiana pozycja nie posiada polskiej wersji językowej. Na platformie Steam Fabledom oferowana jest z dziesięcioprocentową zniżką w cenie sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt dziewięć. Oferta jest aktualna do dwudziestego kwietnia. Produkcja została bardzo ciepło przyjęta przez graczy. dziewięćdziesiąt procent opinii wystawianych grze jest pozytywna, co serwis kategoryzuje jako bardzo pozytywny odbiór gry. Chwalona jest przede wszystkim przyjemna rozgrywka, jak i zapowiadane przez dewelopera plany rozwoju, a te trzeba przyznać, że rzeczywiście są bardzo ambitne. Niestety wczesny dostęp ma swoje wady. Tą najważniejszą jest z pewnością premierowa zawartość, która wystarczy na zaledwie cztery, góra pięć godzin. Tego samego dnia i również we wczesnym dostępie na rynku pojawiła się gra Trinity Fusion. To platformowa gra akcji z widokiem z boku i przyjemną dla oka oprawą graficzną. Pozycja zawiera także elementy roguelike. Na platformie Steam możemy nabyć Trinity Fusion w promocyjnej cenie sto trzy złote czterdzieści dziewięć groszy. Oferta kończy się dwudziestego kwietnia. Gra spotkała się z ciepłym przyjęciem i zbiera w większości pozytywne oceny. Niestety samych opinii nie ma zbyt wiele. Jeśli dla kogoś Escape from Tarkov to zbyt trudna gra, to twórcy spiesząc z pomocą zapowiedzieli spin-off o podtytule Arena. Deweloperzy z zespołu Battlestate tworzą sieciową strzelankę opartą na krótkich, szybkich sesjach. Mimo takiego tempa rozgrywki ich najnowsze dzieło zachowa wszystkie znane i uwielbiane hardkorowe systemy mechaniki znane z podstawowego Escape from Tarkov. W najnowszą odsłonę pobawimy się w kilku trybach P V P i P V E, odblokowując dostęp do szerokiej gamy ekwipunku i broni. Fani Escape from Tarkov będą mogli połączyć profil gracza z tej produkcji z areną, tak by móc walczyć w dopiero zapowiedzianej pozycji swoim bohaterem. Na ten moment nie znamy daty premiery ani ceny produktu. Gra wzorem poprzedniczki zmierza wyłącznie na pecety. Zupełnie niespodziewanie zapowiedziano kolejną odsłonę prześlicznej serii platformówek, czyli Trine pięć A Clockwork Conspiracy. Z opublikowanego w sieci trailera możemy wywnioskować, że gra swoją premierę będzie miała już latem tego roku. Podobnie jak poprzednie odsłony, będzie to platformówka dwa i pół D z trójką bohaterów, w której rozwiązujemy wiele zagadek logicznych. Piąta część zapowiadana jest jako największa przygoda, jaka powstała do tej pory. Za produkcję odpowiada znane z poprzednich odsłon studio Frozenbyte. Produkcja pozwoli nam na grę lokalną oraz multiplayer dla maksymalnie czterech osób. Platformy docelowe to P C oraz konsole PlayStation, Xbox i Nintendo Switch. W sieci pojawił się pełnoprawny zwiastun nadchodzącej produkcji Immortals of Aveum. To nietypowa, pierwszoosobowa strzelanka osadzona w uniwersum pełnym magii. W tytuł będziemy mogli zagrać już w te wakacje, a dokładnie dwudziestego lipca. Produkcję wydaje Electronic Arts, a za jej stworzenie odpowiada studio Ascendant założone przez Bretta Robbinsa. Jest to były reżyser kreatywny serii Dead Space i Call of Duty World War dwa. W grze wcielamy się w Jacka, elitarnego maga, który wraz z potężnymi członkami lucjańskiego zakonu nieśmiertelnych musi uratować świat, kładąc kres wszechwojnie. Gra została stworzona jako produkt dla pojedynczego gracza. Na platformie Steam można ów tytuł zakupić w przedsprzedaży. Cenę ustalono na blisko dwieście osiemdziesiąt złotych dla podstawowej wersji gry. Tytuł pojawi się również na najnowszych konsolach PlayStation i Xbox. W naszym kraju zagramy z polskimi napisami. I to tyle na dziś. Żegnam się z wami gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.